Dzień dobry. Dziś chcemy pokazać, jak przy pomocy grzybni na kołkach zaszczepić drewniany klocek, kłodę, konar lub pniak. Do tego celu potrzebować będziemy grzybni na kołkach, wiertarki, młotka oraz wosku do zabezpieczenia miejsc szczepień. Za pomocą wiertarki wiercimy otwory o średnicy takiej jak kołeczki z grzybnią i o głębokości około centymetra większej niż długość kołka, aby nam się kołek dobrze schował w otworach. Otwory wiercimy naprzemiennie. Otwory wiercimy w rozstawie 10-20 cm naprzemiennie. Robimy to po to, aby grzybnia równomiernie rozrastała się w kłodzie. Jeżeli mamy klocki około metrowej długości, ich średnica nie powinna przekraczać 15-20 cm. Natomiast przy klockach krótszych to jest około 40-50 cm, średnica może być większa. Wywiercone otwory umieszczamy kołki z grzybnią. Najlepiej robić to w rękawiczkach, ponieważ niektóre grzybnie są wrażliwe na zanieczyszczenia. Po umieszczeniu kołków w otworach miejsca zaszczepień zabezpieczamy rozpuszczoną parafiną lub woskiem ze świecy.
Tak zabezpieczone i zaszczepione klocki umieszczamy w ciepłym, wilgotnym miejscu, najlepiej w temperaturze 20-25 stopni Celsjusza, do momentu przerośnięcia klocka grzybnią. Przerost uzależniony jest od temperatury oraz rodzaju i twardości szczepionego drewna. Drewno twarde grzybnią przerasta dłużej, natomiast drewno miękkie krócej. Długość trwania przerastania grzybnią to jest od 3 miesięcy do ponad roku.